Steamowe promocje to dla wielu graczy święto. Ceny lecą w dół, biblioteka gier puchnie, a portfel płacze. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, co naprawdę kryje się za tymi wielkimi rabatami? Dlaczego niektóre gry trafiają na wyprzedaże częściej, a inne praktycznie nigdy? I czy te wszystkie minus siedemdziesiąt pięć procent to faktyczna okazja, czy może sprytny trik, który ma sprawić, że wydasz więcej niż planowałeś? Historia promocji na Steamie to coś, co na dobre ukształtowało sposób, w jaki dziś myślimy o cyfrowych grach. Cofnijmy się do roku dwa tysiące dziewiątego. To właśnie wtedy Valve zorganizowało pierwszą wielką zimową wyprzedaż, która stała się początkiem nowej tradycji. Gracze nagle zobaczyli ceny obniżone o siedemdziesiąt pięć procent, a nawet o dziewięćdziesiąt procent. To było coś niesamowitego. Nagle można było kupić całe paczki gier za grosze. Dla wielu osób była to pierwsza okazja, żeby zbudować naprawdę dużą bibliotekę tytułów. W kolejnych latach Valve postanowiło, że promocje nie będą tylko prostą obniżką cen, ale wydarzeniem, w którym uczestniczy cała społeczność. Wprowadzono minigry, specjalne osiągnięcia i wyzwania związane z wyprzedażami. Gracze mogli nie tylko tanio kupować gry, ale też brać udział w dodatkowej zabawie. To sprawiało, że wyprzedaże zaczęły mieć atmosferę święta, coś, na co się czekało i o czym mówiła cała branża. Złoty czas popularyzowania promocji to bez wątpienia lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące czternastego. To właśnie wtedy Steam wprowadził Flash Sales i Daily Deals, czyli oferty zmieniające się co kilka godzin albo co dobę. Gracze byli dosłownie przykuci do ekranów, bo każdy bał się, że przegapi najlepszą okazję. To z kolei wywołało prawdziwy wysyp memów i żartów. Uwaga, uwaga, nadajemy ważny komunikat. Jak oglądasz to na telefonie, to proszę podbij ten film. Dzięki. Gabe Newell, założyciel Valve, stał się w internecie legendarną postacią. Gracze ochrzcili go przydomkiem Gaben, a jego twarz była symbolem nadchodzących promocji. Memy o pustych portfelach, o kupowaniu gier, których nigdy się nie ogra, tak zwanych kupkach wstydu, stały się częścią internetowej kultury. Z czasem jednak Steam musiał wprowadzić zmiany. Coraz częściej gracze narzekali, że kupili grę w promocji dnia, a następnego dnia była jeszcze tańsza. W dwa tysiące piętnastym roku Valve zdecydowało się więc uprościć system i wprowadzić stałe rabaty obowiązujące przez cały okres wyprzedaży. To sprawiło, że wyprzedaże straciły nieco z adrenaliny, a bardziej się ustabilizowały, ale nadal pozostały ogromnym wydarzeniem w świecie graczy. Wróćmy jeszcze na chwilę do tematu Flash Sales i Daily Deals, bo kiedyś były one prawdziwym hitem. Flash Sales to przeceny trwające zaledwie kilka godzin, a Daily Deals zmieniające się co dwadzieścia cztery godziny. Mechanizm jest prosty, ale genialny. Nagła zmiana ceny w krótkim czasie tworzy poczucie pilności, a gracze czują presję, że jeśli nie kupią teraz, to okazja przepadnie. To klasyczny efekt FOMO, Fear of Missing Out, czyli strach przed tym, co może nas ominąć. Widzisz grę, która normalnie kosztuje sześćdziesiąt złotych, teraz jest o siedemdziesiąt pięć procent taniej przez cztery godziny i automatycznie czujesz, że musisz ją kupić. W efekcie gracze często dodają do koszyka gry, w które nigdy nie zamierzali grać, bo przecena jest tak dobra, że nie można tego przegapić.
Daily Deals i Flash Sales wprowadziły też elementy interakcji społecznościowej i rywalizacji. Forum i media społecznościowe pełne były memów i komentarzy. To wciągało graczy i tworzyło prawdziwą atmosferę święta. Choć Valve w dwa tysiące piętnastym roku usunęło system Flash Sales i Daily Deals, przy okazji wprowadzenia refundów to zostały one zastąpione bardziej stałymi rabatami. Dzisiejsze oferty, które zastąpiły wcześniejsze Daily Deals, wciąż pokazują, jak silny wpływ na decyzje zakupowe ma ograniczenia czasowe. To kolejny dowód na to, że Steamowe promocje to nie tylko obniżki cen, ale również adrenalina, psychologia i subtelna presja społeczna, która sprawia, że wyprzedaże stają się wydarzeniem, na które czeka cała społeczność. Jednym z ciekawszych elementów wyprzedaży na Steamie była niegdyś funkcja Community Choice, czyli możliwość, by to sami gracze decydowali, które gry powinny trafić na większe przeceny. Mechanizm był prosty. W trakcie wyprzedaży użytkownicy mogli głosować na kilka tytułów, a gra z największą liczbą głosów otrzymywała dodatkowy, często bardzo wysoki rabat. To była prawdziwa rewolucja w interakcji ze społecznością. Gracze czuli, że mają realny wpływ na promocję, a efektem była ogromna ekscytacja i aktywność na forum Steama oraz w mediach społecznościowych. Community Choice wprowadziło też ciekawy element psychologiczny, tworzyło efekt grupy, w której społeczność wspólnie wybierała zwycięzcę wyprzedaży. Jednak funkcja miała też swoje kontrowersje. Zdarzały się przypadki, gdy fani jednej gry mobilizowali się, by głosować masowo, blokując inne tytuły, co wywoływało frustrację wśród innych graczy. Z czasem Valve zrezygnowało z Community Choice, częściowo z powodu problemu z manipulacją głosami, częściowo dlatego, że system stał się trudny do utrzymania w dużej skali. Mimo że dziś już nie istnieje, Community Choice pozostaje symbolem tego, jak Steam kiedyś starał się wciągnąć społeczność w promocję i uczynić je bardziej interaktywnymi. Pokazuje też, że wyprzedaże na Steamie to nie tylko ceny, ale i cały ekosystem społecznościowy, w którym gracze mogą realnie wpływać na to, co jest na topie w danym momencie. Promocje na Steamie nie pojawiają się znikąd. Każda zniżka jest starannie przemyślana. To wydawcy i twórcy decydują, jaką cenę chcą ustalić i jaką przecenę zaproponować. To oznacza, że Steam nie ogranicza ich sztywnymi widełkami. Jedynym warunkiem jest przestrzeganie zasad platformy i technicznych wymogów systemu. W praktyce wygląda to tak, że nowe gry rzadko dostają duże rabaty. Zwykle zaczyna się od dziesięciu do dwudziestu procent, żeby nie straciły zbyt szybko na wartości. Z kolei starsze tytuły, które sprzedały już większość kopii w pełnej cenie, mogą liczyć nawet na siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent obniżki. Oczywiście występowały jakieś pojedyncze wyjątki od reguły, jak pewna gierka z uniwersum D C, której nazwy nie można wymawiać. Okazała się takim szczochem, że po czterech miesiącach cena spadła prawie o połowę. Wracając, to proste, logiczne zasady, które jednak mają ogromny wpływ na to, co widzimy w sklepie i jak reagujemy. Dodatkowo Valve wprowadziło mechanizm Steam Bundli, czyli pakietów gier sprzedawanych w zestawach. To kolejny trik psychologiczny. Często w bundle trafiają gry, które gracz i tak planował kupić osobno, ale dodane są też tytuły mniej znane lub starsze. Efekt jest taki, że wydajemy więcej pieniędzy, ale mamy wrażenie, że oszczędzamy, bo cena za cały pakiet wydaje się atrakcyjna w porównaniu z sumą cen pojedynczych gier.
Mechanika rabatów na Steamie działa więc na kilku poziomach naraz: technicznym, marketingowym i psychologicznym. Widełki i progi rabatowe regulują, jakie ceny mogą się pojawić. FOMO, złudzenie oszczędzanie i bundle sprawiają, że gracze kupują więcej niż planowali, a kontrowersje i niuanse rynkowe pokazują, że za tym wszystkim stoi nie tylko algorytm, ale też strategia wydawców i subtelna gra psychologiczna. Przepraszam, że przerywam, ale daj suba. Efekt jest taki, że Steamowe promocje stały się czymś w rodzaju kultowego rytuału. Gracze nie tylko szukają okazji, ale wręcz czekają na nie z ekscytacją, a algorytm i marketing razem tworzą wciągający, czasem nieco uzależniający ekosystem. No ale nie samymi promocjami Steam stoi. Myślisz, że zniżka minus siedemdziesiąt pięć procent to szczyt oszczędności, prawda? A co jeśli powiem Ci, że dla niektórych graczy to dopiero początek? A teraz zejdźmy jeszcze głębiej, bo przedstawimy Wam jeden z najciekawszych, ale i najbardziej kontrowersyjnych mechanizmów Steama – ceny regionalne. Pomyślcie o tym w ten sposób. sześćdziesiąt dolarów za nową grę w Stanach Zjednoczonych to zupełnie co innego niż sześćdziesiąt dolarów w przeliczeniu na lokalną walutę w Argentynie, Turcji czy nawet Polsce. Aby gry były dostępne dla graczy na całym świecie i żeby wydawcy mogli maksymalizować zyski, Valve pozwala im ustalać różne ceny dla różnych krajów, dostosowane do lokalnej siły nabywczej, samemu przy tym proponując automatyczne przeliczniki walut. W teorii to świetne rozwiązanie. Więcej ludzi może pozwolić sobie na granie. W praktyce jednak otworzyło to puszkę Pandory, z której wyskoczyła tak zwana turystyka cyfrowa. Przez lata gracze z bogatszych krajów uzbrojeni w V P N-y masowo tworzyli konta w regionach, gdzie gry były absurdalnie tanie. Legendarna Argentyna i Turcja stały się mekką łowców okazji. Można było tam kupić nowości za ułamek europejskiej czy amerykańskiej ceny, a różnice podczas promocji stawały się już komiczne. Oczywiście Valve nie mogło patrzeć na to bezczynnie. Ten proceder nie tylko uderzał w kieszenie wydawców, ale też psuł całą ekonomię platformy. Dlatego od kilku lat trwa prawdziwa wojna z cyfrowymi turystami. Steam wprowadził szereg zabezpieczeń. Po pierwsze, aby zmienić region sklepu, musisz dokonać zakupy przy użyciu lokalnej metody płatności. Po drugie, region od niedawna można zmieniać tylko raz na trzy miesiące. Po trzecie, ograniczono możliwość wysyłania gier jako prezentów między znacznie różniącymi się cenowo regionami. Mimo tych ograniczeń szara strefa wciąż istnieje. Mało tego, pomimo sankcji Steama, coraz bardziej przejęci tym tematem gracze aktywnie udzielają się na Redditach, czy nawet forach Steama, udzielając coraz nowszych sposobów na obejście polityki regionalnej. Pojawiają się subreddity skupiające się na próbach omijania blokad Steama, takie jak Steam Regional Tricks. To pokazuje, że cena na metce w sklepie Steama to tylko wierzchołek góry lodowej. Pod spodem kryje się skomplikowana siatka globalnej ekonomii, sprytnych graczy próbujących oszukać system i Valve, które nieustannie łata kolejne dziury. Ale kto cierpi na tym najbardziej? No niestety jesteśmy to my, Polacy, którzy od lat płacą jedne z najwyższych cen na całym Steamie. Pomimo tego, że nasze zarobki wciąż znacząco odbiegają od średniej zachodniej, Valve traktuje Polskę jak rynek zbliżony do bogatszych krajów Unii Europejskiej. Efekt? W praktyce płacimy za gry już więcej niż Niemcy czy Francuzi, a globalnie drożej od nas mają już tylko gracze ze Szwajcarii. I to właśnie sprawia, że zjawisko regionalizacji, które w teorii miało wyrównywać szanse, w naszym przypadku staje się dodatkowym obciążeniem dla portfela.
Już kiedyś wspominaliśmy o akcji Polish Our Prices w filmie, który widzicie w prawym górnym rogu, więc nie będziemy się znowu rozwodzić nad tym, jak to dokładnie działa, ale sprawdźcie tę akcję, bo jako polscy gracze jesteśmy w stanie coś zmienić. Coraz więcej wydawców pod naporem presji ze strony graczy decyduje się na obniżki. Wszystko można elegancko monitorować na stronie czy Twitterze. Ze świeżych przykładów to ostatnio można było zaobserwować obniżkę ceny Palworlda, a z gorszych wiadomości to przedsprzedaż nowej Europki w Polsce. Oczywiście najdroższa na świecie zaraz po Szwajcarii. Pozdrowienia dla chłopaków z Polish Our Prices, robicie dobrą robotę. Warto jeszcze wspomnieć o czymś, co stało się ostatnio. Jak poinformował portal Gry Online na Xie, byli oni w kontakcie z Polskim Ministerstwem Cyfryzacji w celu zaostrzenia działań dotyczących cen gier w Polsce. Jak widzimy w poście, ministerstwo wyraziło pełne poparcie dla tych inicjatyw. W niedługim czasie poinformowane zostanie również U O K I K i Ministerstwo Kultury. Trzymajmy kciuki za tę inicjatywę. Jak widać, kontrowersje czy to regionalne, czy przecenowe trzymają się Steama, więc jednym z najciekawszych aspektów promocji staje się to, że gracze nie muszą już polegać wyłącznie na algorytmie Steama. Istnieją narzędzia, strony internetowe i zewnętrzne wtyczki, które pozwalają śledzić ceny gier w czasie rzeczywistym. Najbardziej znany jest chyba SteamDB. Wtyczka do przeglądarki, ale też cała strona internetowa z ogromną bazą danych, która pokazuje historię cen, najniższe dotychczasowe oferty i nadchodzące promocje. Dzięki takim narzędziom można sprawdzić, czy promocja faktycznie jest okazją, czy tylko sztucznie podbitą ceną i zaplanować zakup w najbardziej optymalnym momencie. Do tego dochodzi cała kultura kupowania taniej przez alternatywne źródła, czyli tak zwane key resellery. Strony takie jak, to mogła być wasza reklama, Instant Gaming, G dwa A czy Eneba oferują klucze do gier Steam często w atrakcyjniejszych cenach niż oficjalny sklep. Dla graczy to realna szansa na oszczędności i większą elastyczność w wyborze, co sprawia, że tego typu platformy zyskały sporą popularność. Oczywiście w branży pojawiły się dyskusje wokół tego modelu sprzedaży. Niektórzy wydawcy obawiają się o swoje przychody, a dawniej zdarzały się też przypadki nadużyć. Mimo to key resellerzy stali się stałym elementem ekosystemu, a w połączeniu z narzędziami takimi jak SteamDB stanowią nieodzowną część każdego łowcy promocji. Przez te wszystkie lata Steamowe promocje mocno ewoluowały, może i straciły dawną adrenalinę związaną z flash sales, stały się bardziej przewidywalne, ale jedno się nie zmieniło. Wciąż doskonale wiedzą, jak przykuć naszą uwagę. To po prostu misternie skonstruowany system, w którym psychologia miesza się z czystym biznesem, a nasza miłość do gier wystawiana jest na ciężką próbę. I wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Mimo że znamy już te wszystkie triki, wiemy, czym jest FOMO i mamy pod ręką SteamDB, to powiedzmy sobie szczerze, gdy ruszy kolejna wielka wyprzedaż, a z ekranu uśmiechnie się do nas wścibski Gaben, to i tak wiemy, że portfel solidnie ucierpi. Bo chyba każdy z nas, po cichu, uwielbia to uczucie, kiedy biblioteka rośnie w oczach. Jesteśmy bardzo ciekawi, czy po tym filmie wasze podejście do wyprzedaży chociaż trochę się zmieni. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdro.